Witam, w dzisiejszym odcinku sobie rozebierzemy taką oto pompę z pralki. Jest to pompa wodna. Tu powinno się znajdować jakiś magnes i miedź oczywiście. Na koniec filmiku sobie to zważymy, ile tego jest i zobaczymy. Jakaś krętka. No widzicie, dwie cewki miedziane. Już rozebieraliśmy sobie takie cewki. Były to właśnie cewki z pompy z pralki. Jeżeli są zainteresowani, to możecie popatrzeć na kolejne rozbiórki, demontaże złomu. No i oto cewka z pompy, z pralki. No, po prostu zdejmujemy z tego i mamy takie dwie cewki. Jak teraz z tego wydołować tą miedź? Wypróbujemy sobie takimi nożycami rozstrzygnąć, to powinno iść, pójść łatwo. No, idzie łatwo. Tak, rozstrzygujemy. No i proszę Państwa, mamy jedną cewkę miedzianą rozebraną. Tak. Jedna cewka jest rozebrana. Jest złom. Jeszcze druga cewka bardzo szybko pójdzie. Też nożycami. No.
Są tu nożyce do drzewek, już parę razy w parę filmikach tym rozstrzygiwałem jakieś cewki. Bardzo fajnie to idzie. Zakręcimy, żeby się nie... No i to wszystko. Wszystka praca z tym. Bardzo szybko to poszło. Ile miedzi? czterdzieści pięć, czterdzieści trzy gramów plus druga cewka osiemdziesiąt siedem gramów miedzi jest. osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt siedem, no. osiemdziesiąt siedem gramów miedzi z takiej cewki, z pompy i dwieście dwadzieścia pięć gramów złomu. No, sami widzicie, że to była szybka robota. Zapraszam na kolejne odcinki rozbiórki materiałów elektrycznych. I to wszystko na dzisiaj. No. Oczywiście znowu oddajemy do miedzi i zapraszam do subskrybowania, komentowania i lajkowania. Do widzenia.